Siemanko, witam wszystkich. Z tej strony Michał Katpaker Sitko. Yeah! <laughs> Dzisiaj będziemy sobie robić jedzonko. E, będę robił dzisiaj filety z kurczaka w takiej mega, bardzo dobrej panierce z orzechami włoskimi, e, z natką pietruszki, z różnymi takimi przyprawami. Także myślę, że naprawdę będzie, e, będzie bardzo dobre. Na koniec odcinka podam wszystkie makrosy, e, które po prostu, które po prostu są w tym daniu. E, będę to sobie robił z batatami, a dokładniej z frytkami z batatów. Kiedyś sobie robiłem e, i powiem, że są bardzo, bardzo dobre. Też pokażę, jak to robię, chociaż no, nie ma nic tu, nie ma tu żadnej filozofii w, po, w pokrojeniu po prostu batata na frytki, polaniu troszeczkę oliwą i, i wrzuceniu do piekarnika. Ale oczywiście mogę to pokazać. Oczywiście, czego się nie robi dla swoich ukochanych widzów. I teraz tak, do tego, do mięska plus do batatów, czyli do węglowodanów, dorzucę sobie sałatkę z sałatkę, surówkę z kiszonej kapusty i marchewki, i cebuli, i soli. <laughs> Także tak to będzie wyglądało. A, no to co? Zabieramy się do roboty. Dobra, moi mili, co będzie nam potrzebne do przygotowania tego dania? No tak, przede wszystkim filet z piersi kurczaka. W moim przypadku jest to pięćset gram i też ilości podaję na pięćset gram kurczaka. Może być to też indyk, ja mam akurat kurczaka, bo jest to domowy kurczak wyhodowany przez moich dziadków. Także mm, korzystam z tego, mm, żeby po prostu nie jeść tego kurczaka z tymi wszystkimi nawilżaczami <laughs> ze sklepów. Także tak, pięćdziesiąt gram, nie pięćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt gram orzechów włoskich, natka pietruszki mrożona. Akurat w moim przypadku jest mrożona, bo tak sobie po prostu zrobiliśmy tutaj w domu, ale może być oczywiście świeża, jak najbardziej świeża będzie lepsza. Cztery jajka, w tym dwa całe i dwa białka. Do tego oliwa z oliwy El Toro Rojo albo El Toro Rojo. Także tak to wygląda. Na pewno prawdziwa hiszpańska oliwa. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Szczypiorek, e, sól kłodawska, do tego mąka pszenna razowa w moim przypadku, ponieważ ma niższy indeks glikemiczny.
Pieprz ziołowy z Kamis, majeranek, produkt, a produkt, polski surowiec, e, kapusta kiszona, która będzie nam potrzebna do mojej surówki z, z kapusty właśnie, marchewki i cebuli. E, wspomniana marchewka z cebulą. W moim przypadku są to trzy marchewki i jedna cebula. Możecie sobie na przykład wziąć dwie i pół marchewki i trzy czwarte cebuli. <laughs> Także tak. I oczywiście bataty, które będę potrzebował na frytki. No to dobra, na początku pokroimy kurczaka na mniejsze kawałki. Z pół kilograma zrobię sobie pięć porcji po sto gram. Także zabieramy się do roboty. Weźmiemy troszeczkę go jeszcze, obmyjemy wcześniej. Dobra, teraz sobie zrobimy, rozbijemy te mm, filety z kurczaka. E, tylko gdzie ja mam swój młot pneumatyczny? Jest mój młotek. A, super młotek, naprawdę. Bierzemy kawałek kurczaczka, elegancko go rozkładamy, folię, żeby się tu nie ubrudzić, żeby za bardzo nie nabrudzić w ogóle. I lecimy. Delikatne ruchy, nie można naparzać w to mięso z całej siły, bo <laughs> wyjdzie nam z tego, co nam może właśnie z tego wyjść. Nie wiem, jak nazwać to, co wychodzi z mięsa, jeżeli się je bardzo mocno tłucze młotkiem. Takie, taka papka nam wyjdzie po prostu, także delikatnie, w ten sposób jak ja robię. Tak mi się przynajmniej wydaje, że robię to dobrze. Ok, jest to fajnie rozbite, tak jak widzicie. Nie jest za cienki, ja nie, to nie ma być jakiś, yy, to nie ma być jakaś podeszwa, tylko ma być to świetny, wykwintny filet z kurczaka w zajebistej panierce. Wykonany przeze mnie, przez Michała Katpakera Sitko. Tak, także pierwszy jest ok. Jest, nawet on nie jest ok, on jest cudowny po prostu.
Dobra, filety rozbite. Naprawdę fajnie to wyszło. Nie są równe, ale później je po prostu sobie e, podzielę już na samym końcu, jak już będą usmażone. Zważę sobie wszystko i podzielę sobie na równe pięć porcji. E, następnie teraz będziemy się zabierali za robienie panierki. Zaczniemy sobie od orzechów. E, ja sobie te orzechy pokroję. Zmielę je sobie po prostu nożem. E, nie mam, nie wiem, gdzie jest maszynka, więc zrobię sobie to po prostu nożem. Ja już się tutaj uszkodziłem podczas robienia frytek. Mam y, palca owiniętego w papier <laughs> toaletowy i obklejonego taśmą, y, bo nie znalazłem plastra w domu, ale ogólnie polecam taką metodę y, przy skaleczeniach, przy jakichś nacięciach. Właśnie obkleić, wziąć sobie papier toaletowy, moc, mocno po prostu y, obwiązać i obkleić taśmą. Wtedy wydziela się tutaj takie ciepło i bardzo szybko rany się goją. Po około pół godziny, czterdzieści minut rana jest, jest już zasklepiona. Także tak, mam nadzieję, że tutaj z orzechami będzie wszystko w porządku. Orzechy rozdrobnione i teraz lądują do miseczki. Hop. I teraz posiekamy sobie natkę pietruszki. Teraz wbijemy jajka, dwa całe jajka i dwa białka jaj. Czyli tak, mamy jedno całe jajko, więc skorupka do tego, drugie jajeczko, bardzo żółciutkie, a żółciutkie, może nawet nie żółciutkie, tylko takie trochę pomarańczowe. I teraz mm, dwa białeczka. Oddzielimy sobie białko od żółtka. O tak, elegancko, tak jak mnie mama uczyła. I bęc. I żółtko <clears throat> do pojemnika, do kubeczka, będzie na później do jajecznicy. <laughs> I drugie białko ląduje do talerza. O, jakie gluty. Mmm, przepyszne. No, ale naprawdę będzie to dobre. Gwarantuję Wam, że to danie jest przepyszne. I bęc. I na później do kolejnej jajecznicy. I teraz tak, będziemy sobie, wybełtamy sobie jajko, dorzucimy przyprawy, wrzucimy pietruszkę, orzechy i będziemy mm, moczyć sobie mięsko. Hop. Dorzucamy pół łyżeczki soli kłodawskiej. Do tego pół łyżeczki. Myślę, że wystarczy taka ilość. <clears throat> Do tego myślę, że jedną trzecią łyżeczki pieprzu ziołowego, może troszeczkę więcej, może tak pół, o, coś takiego, to nawet więcej niż pół, ale dobra. I majeranku około pół łyżeczki. Wszystko tutaj wrzucamy. Do tego dorzucimy sobie również natkę pietruszki. No, troszeczkę jeszcze zostało w środku, to wybiorę, żeby się nic nie zmarnowało, wiadomo, nie? I mielone orzechy. O tak, o, trochę się wysypało. Dobra. Wszystko tutaj ląduje. Yy, także tak, będziemy sobie ubijać yy, jajko. Także weźmiemy sobie nożyk, nożyk, widelec, nie nożyk i ubijemy jajko. Wziąłem sobie parę takich kłączków, czy jak to się tam nazywa, nie wiem jak to dokładnie nazwać, i zrobimy sobie to do naszej panierki na takie malutkie kawałeczki. O jeny, uwielbiam kroić szczypiorek, nie wiem dlaczego, ale strasznie jest to relaksujące dla mnie. Jest to tak przyjemne uczucie. <laughs> Jeżeli jest ktoś jeszcze, który, jeżeli jest ktoś jeszcze, kto lubi kroić szczypiorek, także dawajcie znać w komentarzach. Stworzymy taką y, ligę szczypiornistów. <laughs> Tylko nie w piłkę ręczną. <laughs> Dobra. Szczypiorek już się znajduje w, w panierce. Wybełtam sobie jeszcze raz. O jeny, teraz to już w ogóle fantastycznie to wygląda. Cudownie. Wręcz cudownie. Takie gęste i wilgotne. Tak.
Super. Świetnie to jest zrobione. Dobra, teraz potrzebuję nasypać trochę mąki, pięćdziesiąt gram mąki i będziemy obtaczać nasze mięso w mące, a później w panierce. A może na odwrót? Zaraz zobaczycie. Piekarnik ustawiam na, e, na termoobieg na dwieście stopni. Poczekam, aż się nagrzeje i wrzucę moje frytki z batatów. Także tak to wygląda. Tu sobie na tej blaszce będą elegancko leżały. A właśnie, muszę wyciągnąć jeszcze blachę i wyłożyć ją papierem do pieczenia i skropić moje fryteczki oliwą. Dobra, na patelnię wrzuciłem sobie dziesięć mililitrów oliwy z oliwek. Będę ją sobie teraz rozgrzewał. Filety z kurczaka mam już wcześniej oprószone solą i czekam, aż mi się tutaj teraz oliwa troszeczkę podgrzeje i zaraz będziemy wrzucać na patelkę. Dobra, możemy wrzucać nasze bataty. E, Piekarnik się już nagrzał, także otwieram sobie. U, ciepełko. O, takie roślinki tu mam jeszcze ładne. I mam tutaj moje bataty. Będą one wrzucane w porcjach, bo mi się po prostu nie zmieści tutaj wszystko e, za jeden raz. Także ja tu Wam pokażę, jak wrzucam jedną porcję, no a potem sobie już resztę dorobię. Także Żegnajcie moje kochane, do zobaczenia za kilkadziesiąt minut. O, ślicznie wyglądają, pięknie, naprawdę. Mm, przepyszne. Pokropiłem je oliwą. W sumie będę miał około tutaj dziesięć mililitrów oliwy, ale tak jak mówię, wszystkie, wszystkie makrosy, wszystkie użyte składniki będą dodane później. Popatrzcie na to mięsko, jak ono pięknie wygląda. Jak pięknie skwierczy, jak się pięknie tutaj smaży. Cudownie. Zrobimy sobie teraz surówkę właśnie z marchewki, cebuli i z kapusty. Mam tutaj tareczko, także wszystko zaraz wyląduje w jednym naczyniu. E, zostanie to wymieszane. Sok z kapusty sobie wypiję, bo jest bardzo dobry i bardzo zdrowy. E, świetnie e, wpływa na pracę naszego organizmu, na pracę jelit, jest doskonałym probiotykiem. Także zaraz to wszystko ląduje u mnie w garnku, a później na talerzu. Kotlety się smażą, bataty się robią. Za niedługo zobaczycie, jak to będzie wszystko ze sobą współgrało i razem wyglądało. Hop. Dobra, tak się to prezentuje całościowo. Tak to pięknie wygląda. Surówka, cebulka z marchewką i kapustą kiszoną. Tutaj mój filecik w przepysznej panierce i moje frytki z batatów. Troszeczkę je sobie posoliłem. Także naprawdę coś, coś pięknego. Pachnie to nieziemsko. Także tak to, tak to właśnie wygląda. Jest to przepyszne. Musicie sobie to zrobić, bo ma to świetne makrosy. Ma to naprawdę świetne makrosy. Jest to bardzo, bardzo zdrowe. Bataty co prawda mają troszeczkę wyższy indeks glikemiczny, ale e, można to wszystko zrównoważyć właśnie mięskiem i, e, i tą kapustą. Także jest to coś cudownego. No nieziemskie. Zabieram się do jedzenia. Dobra, w tym odcinku to wszystko. E, wyszło mi coś naprawdę bardzo dobrego. E, także zróbcie to sobie. Ja będę zaraz jadł. Jest to mega, mega, mega przepyszne. Fantastycznie to wygląda. Zobaczcie sobie. Wygląda to naprawdę super. Pachnie to naprawdę super. Frytki są cudowne. Kapustka i to mięsko jest naprawdę dobre. Także zapraszam Was do następnych odcinków. E, zostawcie łapkę w górę. E, oczywiście. <laughs> Także co od siebie. Miłego dnia Wam wszystkim życzę i do zobaczenia. Hej!